Jem płatki z wodą. Co? Generalnie postanowiłem zrobić coś głupiego, więc... Czemu ja to robię? Pora spróbować. Czy coś. Smakują jak płatki z wodą. Postanowiłem to zrobić, ponieważ nie mam mleka. Właściwie to mam mleko, ale postanowiłem zjeść płatki z wodą, ponieważ uznajmy, że go nie mam. Okej, tak naprawdę nie posiadam mleka. Fabularnie nie mam mleka i dlatego postanowiłem, że jestem głodny i tak naprawdę nawet nie jestem głodny. Dlaczego ja robię ten film? Przysięgam, to jest ostatni raz, jak robię coś takiego. To jest strasznie głupie i nie mam pojęcia, czemu to zrobiłem. Właściwie to nie smakują tak źle. To po prostu płatki, ale mokre. Przysięgam, ostatni raz robię tego typu rzeczy na tym kanale. Nigdy więcej czegoś takiego nie zrobię. To jest porządny kanał i nie ma takich głupich treści na tym kanale. To jest wyjątek. Nie robię tego nigdy więcej. Obiecuję. Szczerze chujowe są te płatki. To nie są takie typowe płatki czekoladowe, tylko jakaś tania podróba. Nawet nie chcę mi się ich pokazywać, bo są w szufladzie, ale to nie są oryginalne te, jak one się nazywały. Na pewno nie oryginalne. Gorzkie są w ogóle. Albo to po prostu dlatego, że jem z wodą. <laughs> Co ja robię ze sobą? Potrzebuję. Potrzebuję. No, ale płatki dobre. Przypomniał mi się w sumie bardzo zabawny żart. A w sumie może nie był taki zabawny. Chyba jednak nie. Jakość kamery jest beznadziejna. Uznajmy, że to jest stylistyka tego kanału, że wszelkie filmy nagrywane w rzeczywistości są tak beznadziejnie Ale dobre płatki. Żartuję, są paskudne. Ciekawe, ile osób wyszło, bo się zaczęło brzydzić. Okej, na tym etapie została już praktycznie sama woda, więc nie ma sensu tego drążyć. Ja to wyleję po prostu. Płatki z wodą. Niedobre. Ale dziękuję za 100 subskrypcji. To było warte tego. Przysięgam, nigdy więcej nie zrobię tego typu filmu. Ej, tu jest mleko!